W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozwól, o Boże, radosnym sercem rozpocząć ten dzień. Błogosław, Panie, by przebiegł pomyślnie. Łaskawy Boże, ukochany Zbawicielu, wezwałeś nas, byśmy Cię naśladowali. Wyryj mi to głęboko w sercu, kiedy przystępuję do moich obowiązków. Ty sam mnie strzeż przed zakusami chciwości. Gdybym w swej słabości skłaniał się ku złudnym celom, dodawaj mi siły. Ty sam wszczepiłeś we mnie pragnienie doskonałości. Prowadź mnie przeto, bym z drogi tej nie zawrócił. Ty mnie wezwałeś, bym szedł za Tobą. Trzymaj mnie mocno, bym się Twej woli nie sprzeniewierzył. Spraw, bym był wiernym Twoim uczniem. Amen. Mocy moja, o Boże, chcę Ciebie kochać ze wszystkich sił. Tyś moim szczęściem i radością. Tobie poświęcam każdy mój czyn. Tyś moim światłem najjaśniejszym. Chcę Ciebie kochać do ostatniego tchu. Psalm dziewięćdziesiąty piąty. Przyjdźcie, radośnie śpiewajmy dla Pana. Wznośmy okrzyki na cześć skały naszego zbawienia. Przystąpmy z dziękczynieniem przed Jego oblicze. Radośnie śpiewajmy Mu pieśni. Albowiem Pan jest wielkim Bogiem i wielkim Królem ponad wszystkich bogów. Głębiny ziemi są w Jego ręku i szczyty gór należą do Niego. Morze jest Jego własnością, bo On sam je uczynił i stały ląd ukształtowały Jego ręce. Przyjdźcie, uwielbiajmy, padnijmy na twarze i zegnijmy kolana przed Jahwe, który nas stworzył. Albowiem On jest naszym Bogiem, a my ludem Jego pastwiska i owcami w Jego ręku.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i na wieki wieków. Amen. Nasze dni i nasze prace niech w swym pokoju prowadzi Wszechmogący Bóg, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Słowo Boże na dzisiejszy dzień. Fundamentu bowiem nikt nie może położyć innego jak ten, który jest położony, a którym jest Jezus Chrystus. Życzę Wam dzisiaj miłego dnia.